Siemano ludziska, witam serdecznie w kolejnym pack openingu na moim kanale. To jest FIFA 15 Ultimate Team, a ja nazywam się Przemek Szprytny i zapraszam was na pack opening. Miejmy nadzieję, że tak owocny, tak dobry jak ten poprzedni. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, kogo trafiłem, a był to zawodnik Team of the Season z overallem 90. No to zapraszam na poprzednie otwieranie paczek, a tymczasem my zaczynamy. 120 tysięcy do wydania. Jest to opening, w którym otwieram paczki za 7,5 tysiąca monet. Dlaczego? Dlatego, że gdybym otwarł jedną za 100 tysięcy, to albo bym coś trafił, albo nie i na tym zakończyłaby się moja szansa. Dlatego wolę mieć ich nieco więcej, po prostu starając się trafić coś w tych za 7,5 kafla. No to co, startujemy z grubej rury. Eden Hazard na paczce, a w paczce turururum. No super, Downing. Tak swoją drogą, polujemy na najlepszą jedenastkę, a w niej m.in. Messi, Ronaldo i właśnie wspomniany wcześniej przeze mnie Hazard. Trafił do mojego klubu również różowy Daniel Sturridge. Pojawi się pewnie w drodze do chwały w naszym składzie BPL. Tymczasem ja wszystko wysyłam do klubu. Jeśli chodzi o duplikat, ten wędruje na listę transferową i pokażę wam wszystkie paczki z prostego powodu. 100 tysięcy to nie jest duża kwota, a za nami dwie paczki, dlatego no nie ma co tutaj przesuwać, tym bardziej, że trafienie kogoś dobrego to naprawdę może być cud, cud, który zdarzył się w poprzednim odcinku pod koniec openingu. Fajnie by było powtórzyć tę sytuację, ale z moim szczęściem jest naprawdę różnie. Nie ma reguły na to, czy kogoś trafię, czy nie. Po prostu, jeżeli chcecie, by tak się stało, trzymajcie za mnie kciuki. Hazard, no tyle razy już miałem cię na paczce i nie przyniosłeś mi szczęścia. Howard, ty także. Ja chciałbym tutaj na przykład Alabę. Alaba to dla mnie szczęśliwy zawodnik, ale jak widzicie, nie jest mi dane skorzystać z paczki właśnie z nim. Dlaczego? No kurczę, dobra. Oj, FIFA Pointsy. No gdybym miał, to pewnie bym za nie otwarł, ale mam ich tylko 25. Swoją drogą napiszcie, czy wam udało się trafić kogoś z drużyny tygodnia, kogoś z drużyny sezonu, bo w końcu Team of the Season gra tutaj główną rolę. Wysyłamy Juan Frana, a resztę na Quixel i przed nami jeszcze paczki za 90 tysięcy monet, już za 84 koła. Uff, Lindegaard, no póki co nie jestem zadowolony. No nie wpadło nam nic, kompletnie nic dobrego, nic powyżej, no nie wiem ilu, 10 tysięcy końców, nawet chyba nic powyżej 5 tysięcy. Słabo to widzę i Raizaos też to słabo widzi. Dobra, bądźmy normalni. Iraizoz to właśnie on w tej paczce. Mamy także Jojicia jako duplikat, zawodnik Borussii Dortmund. Swoją drogą ciekawe transfery w tym momencie nam się zapowiadają. Jackson w ostateczności zamiast do Milanu, już liczyłem, że Alaba przyniesie mi coś dobrego. Zamiast Milanu trafił gdzie?
No właśnie, to wypadło mi z głowy. Może sobie przypomnę, ale swoją drogą no nieźle wykinął. Chyba do Atletico, tak jest, do Atletico Madryt, jeśli się nie mylę. Inne transfery również ciekawie się zapowiadają. Arsenal niby chce zakontraktować Vidala, niby interesuje się także Aubameyangiem. No, Walcott, Aubameyang i Sanchez to byłby chyba duet, trio marzeń, takie szybkie naprawdę, szczególnie w Fifie, no bądźmy szczerzy. Lampard, legenda, karta nadal dostępna jako zawodnik Manchesteru City. Ja już teraz wiemy, że on prawdopodobnie przechodzi do MLS-u. Wcale się nie dziwię, bo tam pewnie będzie gwiazdą klubu i będzie grał z legendami. Pirlo, kolejna legenda i on także przenosi się do MLS-u. No, pewnie to jest ciężki kawałek chleba do zgryzienia, szczególnie dla fanów Juve, bo stara dama i on, no to był zgrany duet. Chociaż Pirlo wcześniej no, swoje lata spędził także w innym klubie, wiadomo jakim, AC Milan. Ale ja tu gadam o transferach, a u mnie kiepściutko. No mam nadzieję, że wy mieliście dużo więcej szczęścia. Nie wiem, ile wydaliście, możecie napisać, ile wydaliście, kogo trafiliście. Ja póki co mogę pochwalić się tylko i wyłącznie jednym Team of the Season, ale nie wydałem na tą kartę zbyt dużej ilości monet, bo otwierałem tylko i wyłącznie paczki jednorazowo za 100k i właśnie wtedy udało mi się zdobyć tego zawodnika. Tutaj znowu kiepsko pod względem trafianych przeze mnie kart, jakieś trzy ostatnie paczki przede mną. I zbyt fajnie to nie wygląda, no ale bądźmy pozytywnie nastawieni, przecież tutaj może jeszcze coś ciekawego wlecieć. 4000 monet, no proszę bardzo, ta paczka nam się może zwróciła, no tego nigdy pewnym być nie można, więc przedłużamy swoją szansę na większą ilość paczek. Jeszcze dwie, jak dobrze pójdzie, uda nam się otworzyć. No, nie wygląda to kolorowo, no ale trzeba być dobrej myśli. Quicksellujemy zawodników po to, aby mieć jeszcze na tą ostatnią paczkę. Dobra, to powinno wystarczyć. Także moi kochani, trzymamy kciuki. Trzymamy kciuki, bo liczymy na dobrego zawodnika. Przedostatnia paczka. 100 tysięcy monet już poszło. A tutaj żaden świecący się zawodnik. No serio, no chociaż na to zasługuje, żeby trafić kogoś, no nie wiem, wartego chociaż to 50 tysięcy monet. Jej, nie zawiedź mi, to jest ostatnia paczka, ostatnia szansa na zdobycie właśnie tego dobrego zawodnika. Nie wiem, z kim tutaj paczkę otworzyć. Howard mi się pcha, no ale Howard tyś dobrego mi nic nie przyniósł. Ani wtedy, ani dziś. No kurde, co jest z nim nie tak? Moje paczki. Właśnie, żadnej paczki nie mam, ale dobra, wejdźmy do złotych. Jest Alaba i to on zakończy ten odcinek. Ja zamykam oczy, wy tego nie widzicie, ale uwierzcie mi, mam zamknięte. Słyszę dźwięk otworzenia się paczki, otwieram oczy, a tam O nie. Nic, kompletnie. Nic. No cóż, mam nadzieję, że to nie ostatni pack opening w FIFA 15, tym bardziej, że do trafienia są mega zawodnicy. Jeżeli chcecie, by pojawił się kolejny, zostawcie jak największą ilość łapek w górę. Jeżeli będzie ich, nie wiem, 50, to wtedy kolejny pack opening pojawi się no, na drugi dzień. To wam obiecuję. Będzie kolejny pack opening na drugi dzień po premierze tego odcinka. Jeżeli będzie 50 łapek w górę pod tym filmem, zostawcie komentarz, kogo trafiliście, czy też macie takiego pecha jak ja i wydajecie monety na przykład tak jak teraz 120 tysięcy, a nie trafiło wam się kompletnie nic wartego chociażby 5 kafli. Życie, nie? Także czekam na wasze opinie, czekam na wasze komentarze, a my widzimy się, mam nadzieję, w kolejnym odcinku, być może będzie z kamerką, a tymczasem żegnam się i powodzenia w trafieniu Messiego, Ronaldo, czy też kogoś innego.